W domu takim jak ten musisz się odpowiednio zachowywać. Panna Hideko ma słabe nerwy, więc łatwo się budzi. Panienka śpi obok? To sierota. Jej ojciec był bardzo bogaty. Wkrótce zakocha się we mnie i uciekniemy do Japonii. Weźmiemy ślub, a kiedy zgarnę jej posag, oświadczę, że postradała zmysły. Serce mi się kraje, kiedy na nią patrzę. Będziesz większą złodziejką niż twoja mama. Kto wierzy gadaniu oszusta?
Nagrodzony w Cannes film Parka Chan-wooka Służąca. W poniedziałek 2 października o 23 w Canal+.
Będą ją obwozić po miastach rządzonych przez Danów, pokazywać ją gawiedzi, oddawać mężczyznom za opłatą. Przypomnę ci, że jesteś kobietą. Krew wikinga przedłuży jego ród. Spójrz, jaką złożono już ofiarę. Zostaną nagrodzeni w niebie. Obrażacie mnie. Nie będę skarbem, za który powstanie armia przeciwko mojemu ojcu. Nigdy. Na kolana. Zależy ci na niej. Nie pozwolę jej odejść. Nie zrezygnuję z niej. Pomożesz nam uciec? W ten sposób to ja skażę cię na śmierć. W ten sposób pozwolisz mi żyć.
Upadek Królestwa. Dwa ostatnie odcinki sezonu w czwartek 5 października od 21 w Canal+.
Wiesz, że uległaś diabłu. Pomogę ci żałować grzechów.
Seryjny morderca rusza w ślad za świadkiem swojego przestępstwa. Ale trafi na wyjątkowego przeciwnika.
Dlaczego mnie do tego zmuszasz?
Współczesny Wiedeń, współczesna zgroza.
To będzie nic w porównaniu z ogniem, który czeka cię w piekle.
Piekło. W piątek 6 października o 21 w Canal+.
Ta kolekcja to rewolucja. Nie planowałem rewolucji. Pospolita dziewczyna dzięki sukni staje się księżniczką. To dowód znaczenia mody. Wolę być niewidzialny niż taki fałszywy jak ty. Są tu ludzie, którzy z przyjemnością by mnie zniszczyli.
The Collection. Imperium Mody. Odcinek 5 i 6 we wtorek 3 października od 20 w Canal Plus Seriale. Jest 9 kwietnia 1940 roku. Niemcy rozpoczynają inwazję na Norwegię. Król Hakon VII musi zdecydować. Bronić się przed wrogiem czy poddać? W jego rękach jest życie i śmierć tysięcy ludzi. Wybór króla. We wtorek 3 października o 20 w Canal Plus Film.
Dobry wieczór. Cieszę się, że udało nam się spotkać na tym nadzwyczajnym zebraniu Rady Rodziców. Wydarzyło się coś strasznego.
Zakochałam się w tobie. Podobasz mi się.
Ja nie chcę go w pokoju.
Gdzie mam go wynieść?
No, na przykład do przedpokoju.
A jesteś tak samo dzieckiem, ty duży, jak i on mały. No i którego mam wygnać do korytarza? Ciebie, bo ty sobie prędzej poradzisz.
Ty cię udławię tutaj zaraz. Przestań!
Mieliśmy się nauczyć tekstu z książki. To twój trzeci mierny. Nie wiem, co będzie z cenzurką. Moglibyśmy ją zabić.
W Czechach lub w Polsce problemy wychowawcze bywają równie dramatyczne. Wieczór specjalny, szkoła.